Taki dosyć niewygodny temat, który może poruszyć do refleksji, związany jest z tym takim pytaniem do siebie samych. Do każdego to pytanie jest takie skierowane. Każdy sobie może je zadać. Czy wstydzę się czegoś w życiu? Nie chodzi o przeszłość, bo to wiadomo, inny temat, że nie jest łatwo, gdy tą przeszłość ciągniemy i wstydem ją trzymamy. Ale chodzi o tu i teraz, o dzień dzisiejszy. To, co robisz, to jak się zachowujesz, to jak się przejawiasz. Czy są pewne zachowania w twoim życiu, których się wstydzisz, które chciałbyś ukryć? Ukryć pewne zachowania. Ja wiem, że teraz obecny czas jest taki, że te social media bardzo zachęcają do tego, by się wyrażać i pokazywać siebie. I najczęściej to jest pokazywanie siebie w uśmiechu, radości, w tancu, w pastelowych kolorach. Oczywiście zdarzają się czasami takie odważne, y, oświecone ekspresje o tym, jak jest ciężko, y, smutno, w chorobie i tak dalej. Y, ale już pomijając te wszystkie tańce nasze publiczne, zatańczmy przed sobą samymi. Tak, tak szczerze, w takiej prawdzie. Czy jest coś w moim życiu, co bym chciał ukryć? Co ukrywam? Co gdzieś tam mam w sobie poczucie, że jeżeli by to zostało dostrzeżone, to moje poczucie, nie wiem, wartości, poczucie tego obrazu, który pielęgnuje siebie samych wobec innych, zostanie naruszony. Wiecie, to jest takie bardzo ważny, bardzo ważne, taki ważny temat. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy widzialni. Widzialni dla istot fizycznych i niefizycznych. Wszystko, każda minuta w naszym życiu jest widziana. Myśląc sobie w ten sposób, no właśnie, jak reagujemy?
Czy mamy w sobie taką prawdę życia, w takiej otwartości, przezroczystości, że tak naprawdę możemy być widziani. Nie mamy w sobie ścisku wobec pewnych zachowań swoich, które tak naprawdę, gdyby wyszły na, na jaw, upubliczniłyby się, to byśmy się ich wstydzili. Hmm. Słuchajcie, jakie jest życie lekkie i niesamowite, kiedy pozwalamy sobie na taką klarowność, taką przejrzystość, taką otwartość, takie stanięcie w prawdzie, bo to jest stanięcie w prawdzie, że tak naprawdę mogę być widziany w każdym kontekście swojego życia i niczego się nie wstydzę. Jestem w prawdzie. Zdarzają się różnego rodzaju potknięcia, pomyłki, reakcje emocjonalne, które są takie niewspierające, zaciskające, ale przyznaję się do swojej całości siebie i nie wstydzę się jej, bo są we mnie odsłony, które są wow, piękne, świetliste, że tak powiem, a są też odsłony ciemne, takie trudne. Jak cudownie jest tak westchnąć z taką ulgą, że mogę stanąć w prawdzie, w całości siebie przed lustrem. I nie muszę, nie muszę się ukrywać, wstydzić, zakładać masek przed tym, by mnie nie zobaczono takim, jakim jestem. I mam w sobie słabość i siłę, i mam smutek i radość, łzy z radości i ze smutku. Wszystkie odsłony. Mam w sobie wolność i zależność. Po prostu wszystko jest. I tak sobie nagrywam ten podcast i tak w sobie cieszę się, raduję, bo to jest prawda. To jest to coś, co najbardziej z utęsknieniem w sobie pragniemy. Życie w prawdzie, w takiej jedności otulającej siebie, bez dzielenia na chciane i niechciane. To jest takie lekkie, piękne, takie wzruszające, budzące to, czym naprawdę jest miłość.
To nie jest wybiórczość, że tak ładnie my możemy się przejawiać w tych social mediach, w tych kolorach pastelowych, wszyscy tacy uśmiechnięci. Czasami powiedzą, że jest coś ciężko, ale i tak uśmiech jest drogowskazem. A to naprawdę jest tylko część życia, bo te trudniejsze sytuacje, te, które ukrywamy, te, które się wstydzimy, one są tak naprawdę wielkimi nauczycielami dla nas. One nam pokazują tematy, obszary w naszym życiu, którymi potrzebujemy się zająć. Zobaczyć, jaką maską okrywamy się przed światem, przed innymi, by nas nie widziano tak w pełni. To jest cudowne, kiedy pojawiają się takie sytuacje i my w swojej świadomości je dostrzegamy jako nauczyciele. To są nauczyciele, którzy chcą nam pokazać więcej o nas samych. Tak więc w tym zatrzymaniu pomyśl, czy jest coś, czego się wstydzisz, co chciałbyś, chciałabyś ukryć przed innymi. I wyobraź sobie sytuację, odczucie, jakby to było, gdybyś była, gdybyś był widziany w całości. Wyobraź sobie, że i fizyczne istoty, i niefizyczne widzą cię w całości. Jakie to uczucie? A to, co się chce ukryć, schować pod jakąś maską, jakiegoś pozoru, jakiegoś opakowania, jest tylko i wyłącznie chwilą, która jest jak nauczyciel, który nam pokazuje, zaprasza nas do życia w prawdzie. Najlepszego dla Was.